Zdaję sobie sprawę z tego, że na ten test kazałem Wam czekać wyjątkowo długo. Wybaczcie, ale nie zawsze udaje mi się pozyskać urządzenie do testów przedpremierowo lub w okolicy premiery. Skoro formalności są już za nami, porozmawiajmy o POCO F8 Pro. W mojej ocenie to przegenialny sprzęt. Może inaczej, przegenialny w tej kategorii cenowej. 2399 zł za setup, o którym mówię w recenzji, to szalenie korzystna opcja. Oczywiście są tu pewne minusy czy braki, ale w ogólnym rozrachunku jestem oczarowany, więc nie przedłużajmy, zapraszam na materiał. Nie, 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 nie ma ładowarki, chyba że zamówiliście sprzęt spoza Unii Europejskiej. Ja omawiam opcję dostępną w polskich sklepach, więc mamy tutaj przewód USB-C do USB-A, a także etui ochronne. To silikonowy matowy case w kolorze szarym, który mocno przypadł mi do gustu. Jest też kluczyk do tacki na kartę SIM. To istotne, bo mamy tutaj dwa osobne sloty na kartę SIM, a także technologię eSIM. Elegancki płaski korpus jest dość smukły, bo mówimy o 8 mm. Sama konstrukcja jak na aluminiową ramkę jest też lekka. Waga to 199 gramów, czyli naprawdę spoko. Plecki to szkło i znajduje się tutaj także szeroka wyspa aparatów podobna do tej z iPhone'a 17 Pro, ale z czterema elementami. Co ważne, smartfon nie buja się na biurku podczas korzystania z ekranu. Całość jest oczywiście wodoodporna. Tak, nie zabrakło certyfikatu IP68. Ogólnie konstrukcja świetnie się prezentuje i jest po prostu poręczna. W mojej ocenie wygląda na znacznie droższą, a wiem, że niektórzy zwracają na to uwagę. Głośnik stereo sygnowany marką Bose z Dolby Atmos oferuje super głośność, ale bez wyraźnego basu, więc konkurenci robią to lepiej, ale niewiele lepiej. Ja jestem zadowolony. Na słuchawkach POCO F8 Pro daje radę, naprawdę. W sumie to bardziej niż daje radę. Mamy tutaj Bluetooth w standardzie 5.4, więc nie ma co narzekać. Skoro mowa o modułach łączności, to jest jeszcze Wi-Fi 7 oraz NFC. Stali widzowie z pewnością zdają sobie sprawę, że zawsze zwracam uwagę na wibracje, a tutaj haptyka jest po prostu genialna. W sumie bardzo podobnie jak w OnePlusach. To jest bardzo wysoki poziom. Ekran to AMOLED z jasnością, która sięga w piku 3500 nitów. Mamy też odświeżanie częstotliwością 120 lub 60 Hz. To nie LTPO, więc nie mamy płynnej regulacji automatycznej, a szkoda. Przez okres testów miałem tylko jeden słoneczny dzień, więc sprawdzenie pracy w słońcu było dość ograniczone, natomiast w ten jeden dzień nie miałem najmniejszych problemów z odczytywaniem treści dostępnych na wyświetlaczu. Panel jest płaski, a ramki niewielkie. Na przekątnej 6,59 cala upakowano 2510 na 1156 pikseli, co daje nam jakieś 419 ppi. Bardzo dobre zagęszczenie. Jest Gorilla Glass 7i i taki niepełny Always on Display. Cieszy obsługa 12 bitów i HDR10+. Kolory są świetne i celnie oddają to, co powinno być pokazane. O wydajność nie musicie się martwić. Zapewniają Snapdragon 8 Elite wykonany w 3-nanometrowej litografii oraz grafika Adreno 830. Cóż, wydajnościowo będzie przegrywał z najnowszymi flagowcami, ale w normalnym, nawet W intensywnym użytkowaniu tego nie odczujecie. Gry nie stanowią tutaj żadnego wyzwania i mówię nawet o tych bardzo wymagających produkcjach, a nie tylko prostych gierkach do zabawy przy, nie wiem, staniu w kolejce. Pamięć na dane od 256 GB to UFS 4.1, czyli jest szybko, ale nie mamy slotu na microSD. 12 GB RAM to technologia LPDDR5X, więc również tutaj Poco dowozi. To bardzo solidna specyfikacja, sprzęt jest super płynny, działa w sumie jak Galaxy S25 Ultra i nie, nie przesadzam. Ale żeby nie było, optymalizacja jest taka sobie. Throttling daje się we znaki, natomiast mam wrażenie, że producent poprawi tę kwestię nieco w przyszłej aktualizacji, przynajmniej jednej z przyszłych. Na pokładzie znajdziemy Androida 16 i obietnicę 4 dużych aktualizacji systemu oraz 6 lat wsparcia łatkami bezpieczeństwa. HyperOS 3.0, bo takie oprogramowanie tu znajdziemy, sporo poprawia w kwestii optymalizacji w stosunku do poprzedniej wersji. Mamy ciekawe, płynniejsze animacje, coś na kształt dynamicznej wyspy, rozbudowane tryby personalizacji, a także sporo AI. Na przykład gumka, poprawianie rozdzielczości czy tłumaczenia. I tak wszystko działa po polsku. Skaner linii papilarnych jest ultrasoniczny, ale odnoszę wrażenie, że działa znacznie wolniej niż inne podobne moduły. Jest i tak bardzo precyzyjny. W oprogramowaniu mamy sporo reklam, ale zgody można odznaczyć już na starcie. Niestety i tak mimo tego pojawiają się gdzieniegdzie. Irytuje mnie też wciskanie na siłę niepotrzebnych aplikacji. Tak, możemy je odinstalować. Aparat główny, czyli szeroki kąt 24 mm z przysłoną f1.9 korzysta z matrycy 50 megapikseli. I cóż, mamy sporo detali, naturalny look, sensowną rozpiętość tonalną i w większości celną ostrość. Jest dobrze, choć wiadomo, są modele, które również w tej półce cenowej radzą sobie lepiej. Dalej mamy ultra szeroki kąt, odpowiednik 15 mm. Niestety 8-megapikselowa rozdzielczość jest nieco za niska. Zdjęcia bywały nieostre i ogólnie średnio podszedł mi ten moduł. Nie jest źle, ale konkurencja stara się o coraz sprawniejsze ultra szerokie kąty. Xiaomi, pamiętaj o tym. Podoba mi się natomiast dość dobra spójność kolorystyczna z pozostałymi obiektywami.
Jest jeszcze teleobiektyw o dość niskiej ogniskowej jak na tego typu szkło. To ekwiwalent 60 mm z 2,5-krotnym zoomem optycznym i stabilizacją obrazu. Jest 50 megapikseli, sporo detali i w ogólnym rozrachunku w dobrych warunkach oświetleniowych zachowuje się podobnie do jednostki głównej, a to już coś. Selfie zapewnia 20-megapikselowe oczko na froncie, ale bez autofokusa. Fotki są po prostu dobre, z miłymi kolorami. Mnie to odpowiada. Wideo możemy rejestrować nawet w 8K przy 30 fps, natomiast tylko przy użyciu kamery głównej. Wideo za dnia jest sensowne, a kolory dobrze odwzorowane. Jest lekkie przeostrzenie, ale taka charakterystyka smartfonów, szczególnie innych niż flagowce. Akumulator to zdecydowany konik POCO F8 Pro. No dobrze, ale ile udało mi się wycisnąć z ogniwa 6210 mAh? Cóż, od 2 do 2,5 dnia sensownej pracy bez mocnego oszczędzania. Ładowanie przewodowe mocą 100 W z wykorzystaniem ładowarki producenta to 37 minut, ale ja ładując 100-watową ładowarką GaN osiągnąłem 45 minut do 100%, co i tak jest dobrym wynikiem. No dobrze, ale czy warto kupić POCO F8 Pro? Słuchajcie, świetny ekran, procesor również, dobre aparaty i genialna bateria. Na minus brak LTPO i ładowania bezprzewodowego. Od biedy przyczepiłbym się także o throttling, ale jestem niemal pewny, że sytuację nieco poprawi jedna z nadchodzących aktualizacji. Kluczowa jest tu jednak cena 2399 zł, która jest po prostu dobra, adekwatna do tego, co oferuje urządzenie. Linki do sklepów znajdziecie w opisie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji. Dzięki, cześć!